Cześć! Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z Planet Coastera dwójki. Drugi i ogromne, ogromne zmiany, które myślę, <laughs> że widać tutaj w porównaniu z tym, co było w poprzednim odcinku. Opowiem Wam mniej więcej, co tutaj postawiłam, jak to wszystko wygląda, jak to działa, jakie mam takie wrażenia. To nie będzie taki gameplay, wiecie, żebyśmy tutaj coś razem budowali, bo nie robiłam takiej serii z tego. Jeżeli jesteście zainteresowani, to możemy pomyśleć. Tylko nie wiem właśnie, czy w tym momencie, bo jeszcze sporo wad ma ta gra, ale wam opowiem o tym, co się zmieniło, jak się zmieniły moje odczucia co do całej tej serii. Wiecie, teraz mam po prostu lepszy ogląd na to i mogę wam różne rzeczy tutaj poopowiadać. A wy pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek i subskrypcji. Zacznę może od tego, że Planet Coastera możecie kupić oczywiście na Steamie, jeżeli jesteście zainteresowani. Jest w polskiej wersji językowej. Pamiętajcie, że to, co tutaj wam pokazuję, to jest dwójka, bo jest też Planet Coaster jedynka. Z jedynki mamy mnóstwo serii tutaj na kanale, możecie sobie zobaczyć, jak wygląda. Ale zacznę może od tego, co tutaj udało mi się mniej więcej zbudować. Nie pamiętam, ile widzieliście w poprzednim odcinku, więc jeżeli coś się będę powtarzać, to sorry. Ale może e, zacznijmy sobie od tego, że tutaj chciałam sobie zrobić parking, ale taki oczywiście prowizoryczny. Po prostu, żeby jakoś to wejście tutaj zbudować. I też nie chciałam, żeby... Bo w tej grze ogólnie na przykład te autobusy spełniają funkcję miejsc, gdzie pojawiają się goście, nie? Więc oni się tutaj wczytują i sobie tędy do tych autobusów niby wchodzą i znikają z parku, tak powiedzmy, że gdzieś sobie jeżdżą. No i ja chciałam, żeby to miało taki ciekawszy vibe, więc postanowiłam zrobić sobie tutaj taki pseudo parking, bo nie znalazłam samochodów jako tako, które mogłabym sobie tutaj poustawiać. Są chyba jakieś do pobrania z warsztatu i chyba nawet sobie zapisałam, no ale oprócz tych, które tutaj mam, nic większego nie znalazłam. Także tak mniej więcej to wygląda, takie powiedzmy, że dwie ulice. I tutaj zbudowałam sobie, zrobiłam sobie takie wzniesienie, w którym ukryłam też te teleporty właśnie do gości, żeby oni się tutaj pojawiali i wychodzili niby stąd. Wiadomo, jak gramy, no to tutaj tego nie widać, więc wygląda to dosyć ciekawie, bym powiedziała. Mamy trzy wejścia do tego parku, z czego tylko dwa są na razie zrobione. Trzecie się znajduje tutaj i widzę, że nie mam tu wody. Dlaczego ja nie mam tutaj wody w tym parku? O co chodzi? Tu powinno być pełno wody. No, ale spokojnie, zaraz sobie tę wodę tutaj zrobimy. Nie ma takiego. Oczywiście, że będzie tutaj woda. Halo? O, jest. Dobra, jest woda. E, gdzieś mi zniknęła ta woda. <laughs> Musiałam jakoś przypadkiem usunąć. E, dobra. Mm-hmm. Czy wszystko tutaj mam jak powinno? Tutaj coś mi zalało, ale dobra, nieważne. E, także tutaj muszę sobie jeszcze zbudować to wejście. To za jakiś czas. E, natomiast to, co widzieliście chyba w tamtym odcinku, to jest ta część, tak zwana stara część tego parku e, z pierwszym basenem. Do tego basenu oczywiście zbudowałam zjeżdżalnię. Wszystkie kolejki tutaj, jakie są zrobione, są zrobione przeze mnie, bo ja bardzo lubię sobie je budować, ale pamiętajcie, że w tej grze to nie jest tak, że wy wszystkie te zjeżdżalnie musicie sami tutaj projektować. Możecie mieć gotowe, ponieważ do projektowania zjeżdżalni trzeba mniej więcej tam i wszystkich coasterów mieć takie ogarnięcie, bo mm, tutaj no trochę o, poruszamy jednak fizykę i w ogóle, więc wiecie, no trzeba to rozkminić, przemyśleć, nie każdy może sobie z tym radzić. Dobrze, no i zrobiłam sobie tutaj taką kolejną rzecz, czyli pościągałam sobie food trucki, żeby ludzie mieli tutaj też sklepik, ponieważ tu była część taka najstarsza sklepowa, ale stwierdziłam, że tutaj jak sobie wychodzą z basenu też wypadałoby, żeby tę część mieli. To, co zauważyłam, to jest to, że w większości ci goście rzucają się na basen. I tutaj był ten stary pierwszy basen, który, no nie wiem, czy jest jakiś wyjątkowy, raczej, raczej nie jest wyjątkowy. Z tą właśnie zjeżdżalnią, sobie może nią przejedziemy się, żebyście wszystko tutaj widzieli. Podążająca widok, o, o może tak. Tak mniej więcej ta zjeżdżalnia wygląda. Ja osobiście na takich zjeżdżalniach nie zjeżdżam, ponieważ ja jakbym była jakiś zamknięta w takiej tubie, chyba że tak jak otwarta tutaj, to, to okej, ale jakbym była zamknięta w jakiejś tubie, to strasznie. No i śmieszy mnie to, że tutaj jest taka kolejka właśnie do wychodzenia, no ale tak to mniej więcej wygląda. To, co tutaj widzicie, to są właśnie te olbrzymie tłoki. Ja muszę to wszystko przebudować i może nawet z wami sobie to zrobię, ponieważ tak, tutaj jest właśnie to drugie wejście i to jest stricte do tej części wodnej parku, ale można do tej części wodnej też z klasycznej przejść tutaj tymi ścieżkami, bo to jest wszystko połączone. Natomiast jak widzicie, tu jest ogrom ludzi i tego na sto procent nie widzieliście, ponieważ to powstało później, jak już zaczęłam zarabiać więcej pieniędzy. Jest dramat tutaj, jeśli chodzi o ilość gości. Ja mam nielimitowaną, albo, czy ona jest chyba limitowana, ale wiecie, powyżej sześciu tysięcy, więc dlatego to wygląda tak, a nie inaczej, bo ja tutaj byłam ciekawa, ile mój P C udźwignie na tym ultra i w ogóle, wiecie, ludzi, parku, bo te gry są mocno obciążające. Na razie sobie spoko daję radę, więc z tego się cieszę, więc sobie jeszcze pobuduję. No już na moim laptopie nie <laughs> mogę, ale tutaj na tym pececie mogę. No i to prezentuje się właśnie tak, wiem, straszny tłok. I tutaj zbudowałam zjeżdżalnię. Są dwa baseny, ponieważ dwie zjeżdżalnie są tutaj, a dwie zjeżdżalnie się kończą tutaj. I powiem wam, że te zakończenia tych zjeżdżalni to jest w ogóle zabawna rzecz, bo spójrzcie na to. Ktoś tutaj zaraz jedzie, o! Tak centralnie wjeżdżają, wiecie. Taka zwykła, prosta zjeżdżalnia, a ta, ta jest gorsza. Ich jakby wyrzuca tak w powietrze i tak lecą, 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 lecą i zatrzymują się centralnie, jakoś tak, nie wiem, ich spowalnia tutaj. I o dziwo, ta zwykła, prosta, stroma zjeżdżalnia, o, widzicie? <laughs> Ma największe tutaj yy, statystyki. Znaczy prestiż ma średni, ale statystyki sześć czterdzieści jeden. Ta na przykład troszkę inaczej zakończona, ale ma, o, sześć dziewięćdziesiąt trzy to nawet więcej. W każdym razie one mają większe niż te takie normalniej zakończone <laughs> zjeżdżalnie, co jest w ogóle hitem dla mnie. Ale okej, o, tak ich wbija tutaj, ja Bardzo tego nie rozumiem. I tutaj jest zrobiona właśnie ta platforma, gdzie ludzie mogą sobie wyjść i zjeżdżać tymi zjeżdżalniami. Ta jest zrobiona trochę tutaj, że tak powiem, kiepsko, ponieważ, o widzicie, ludzie się tutaj wbijają w nią, ale i tak jest lepiej niż było i ta chyba też ma takie miejsce jedno, gdzie się wbija w, w podłoże, musiałabym to sprawdzić. Natomiast jeśli chodzi o fizykę tutaj właśnie i te kolejki, to jest, jest to trochę dziwne. Tylko to zaraz do tego przejdę. No i wracając, tutaj mamy też taki budynek, gdzie ludzie mogą sobie przyjść się przebrać. No i tu mamy takie food trucki właśnie też rozstawione. To jest dramat po prostu ta ilość ludzi tutaj. Nie wiem, dlaczego jest ich aż tyle w tym miejscu, ale jest. No ja bym się nie cieszyła, nie chciałabym tutaj <laughs> czekać w tych kolejkach. Toalety, tutaj jest restauracja, więc ludzie sobie biorą jedzenie i mogą tutaj na tych ławkach siadać i jeść. Kolejny jakiś food truck. Mówię food truck, ale to też nie tylko jedzenie jest sprzedawane, bo to też napoje i inne pierdoły. Także, także takie budki tutaj są rozstawione. No i tutaj mamy kolejną miejscówkę, tutaj też są restauracje, też są przebieralnie, to jest chyba skopiowany ten sam budynek, te budynki też sobie tutaj budowałam. Nie są najpiękniejsze, ale się starałam na tyle, na ile umiem na razie i na tyle, ile mam możliwość. Dobra, dobra, te zjeżdżalnie mamy tutaj omówione, ta jest w ogóle najśmieszniejsza, bo tutaj zjeżdżają na takich materacach. W ogóle może się przejedziemy sobie, zobaczycie ją. Hmm, czekajcie, o. Widzicie? No kosmos. <laughs> Przecież to ona powinna dziesięć razy wypaść z tej zjeżdżalni, no ale nie wypada, zjeżdża sobie, zjeżdża. To jest strasznie takie, no nierealistyczne. A to jest dosyć kluczowe, bo powiem wam, że w poprzednich rollercoasterach wydaje mi się, że to było bardziej takie właśnie prawdziwe. Że trzeba było uważać, ponieważ wyrzucało dosłownie te postacie na zakrętach i to wszystko było bardzo takie skomplikowane. Wydaje mi się, że w rollercoasterze nawet jedynce jest tak, że możesz sobie robić testowanie, nie wiem, puszczanie sobie takich prowizorycznych mat z jakimiś manekinami i sprawdzanie, czy nie wypadną, ale trzeba obliczyć to, że ludzie też swoje ważą, więc też troszkę inaczej się rozkłada tam prędkość i te wszystkie siły. Ja nie jestem dobra z fizyki, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. No po prostu jak oni tutaj zjeżdżają i są na tym zakręcie, to jak jest ta prędkość, to teoretycznie powinno ich tutaj wyrzucać, więc to powinno być wyprofilowane, bo jak jest w ten sposób, no to w prawdziwym życiu raczej by się wyrżnęli z tej zjeżdżalni prosto tutaj na te płytki. No ale to jest jakoś tak zrobione, nie wiem, no w taki dziwny sposób, trochę nie umiałam się z tym odnaleźć, w końcu mi się udało. No dobra, mamy katarakty. I tutaj widzę, że ludzie nie przychodzą na nie, bo nie są już nimi aż tak zainteresowani. Te atrakcje też na pewno znacie, to są zwykłe te takie yy, Koła wędrujące po wodzie, to nie jest nic jakiegoś nadzwyczajnego, ale jest to taka wodna, więc chciałam, żeby było przy naszej strefie um, przy naszej strefie właśnie basenowej. Dobra. E, Kolejny roller coaster. Jeżeli byliście w Energylandii, to na pewno kojarzycie Speed Water Coastera. To jest właśnie coś takiego jak Speed Water Coaster. Właściwie nie wiem, czy to nie jest nawet to samo. E, dobra, tutaj jest ta strefa wodna. O, widzicie, takie łódki zjeżdżające właśnie po mm, szynach. Ja nie byłam na Speed Water Coasterze, dlatego że on jest właśnie water i ja nie lubię być <laughs> uwalona wodą, jak jestem w Energylandii. E, a to tutaj, nie wiem, czy będziemy mieć ten, nie, będziemy mieć tutaj zaraz ten zjazd do wody, o właśnie ten. O, ten właśnie z tą wodą, nie? Tylko tutaj jest z zakrętami ten zjazd. Także to była chyba taka pierwsza, nie, to nie była pierwsza, to była druga kolejka, którą zrobiłam, taka rollercoasterowata. Bo tak, tutaj mamy oczywiście most, jak widzicie, i te ścieżki tutaj do basenu, dramat, ale taką pierwszą rzeczą, o, to budowaliśmy razem, tego karty pamiętam. To było pierwszą kolejką, którą zrobiłam. Ten drewniany tutaj coaster sobie ogarnęłam i on akurat bardzo ciekawie był do budowy, nie był jakiś skomplikowany. Więc tutaj udało mi się to w miarę zrobić sześć dwadzieścia dwa, cztery dziewięćdziesiąt sześć, dwa trzydzieści trzy, no i te przeciążenia w miarę, no powiedzmy, że, ale wiecie, nie jest źle. Natomiast to, co zauważyłam, to w Planet Coasterze dwójce jest problem z prędkościami. Jakoś jest mniejsza tolerancja na to i na przykład jakbyście chcieli odtworzyć sobie jakąś kolejkę taką prawdziwą, nie wiem, jak Hyperiona, zaraz do tego jeszcze przejdę, no to to raczej nie jest tutaj możliwe, ponieważ są zbyt wysokie przeciążenia, a przecież my wiemy, że w realu taka kolejka istnieje, więc, więc jest to dziwne. Eee, dobra, jeszcze wejdziemy sobie tutaj na tę drewniany, którą zbudowałam. No i właśnie to mniej więcej wygląda tak. Tutaj oni mogą się wbijać w te drzewa właśnie, bo jeszcze nie wszystkie poprzesuwałam, ale ja mam tak to uruchomione tę grę, że wiecie, drzewa nie przeszkadzają, w sensie mogę nakładać na siebie rzeczy, bo tak mi się lepiej buduje. E, ale ja sobie jeszcze tutaj muszę przejść i poprzesuwać te wszystkie rośliny, żeby to było bardziej realistyczne tutaj, nie? A nie, że jadą i wpierdzielają się centralnie w... Centralnie właśnie w rośliny. No także tak mniej więcej to wygląda. To jest coś w stylu, chociaż nie do końca Zadry, bo to jest drewniana, a Zadra to jest hybrydowa, drewniano-metalowa. No. Ja porównuję to do Energylandii, bo Energylandia chyba w większości z was jest najbardziej znana. W innych nie byłam, ale też nie ma co się oszukiwać. W Energylandii dosyć mają właśnie te kolejki takie bardziej adekwatne. Także tutaj trochę jest takich, no wiecie, mogłabym wyprostować te tory, trochę pozmieniać, ale tutaj lenistwo wygrało, więc nie wszystko aż tak dobrze ogarniałam i wjeżdżamy na stację.
Ta kolejka jest bardzo uwielbiana przez gości mojego parku, jak widzicie, stoją tutaj, czekają na wejście. No i tutaj też mają zrobione takie budki, żeby można było sobie coś kupić, zjeść, wysikać się, bo to jest zawsze przy takich kolejkach u mnie. No i tutaj można wejść tym trzecim wejściem, które jeszcze nie jest zbudowane, po prostu są ścieżki połączone. Albo można sobie wejść tutaj klasycznie tą ścieżką nad gokartami tutaj, żeby sobie to zobaczyć. Dobra, i lecimy dalej tę strefę. No tutaj mamy jakieś takie budynki ozdobne, żeby większy prestiż był, bo tutaj oprócz oczywiście tego, że sama kolejka musi być dobra, to dobrze byłoby, żeby była premia za otoczenie. No i oczywiście mamy reputację. Ta reputacja tak samo występowała w Planet Coasterze jedynce. Lecimy dalej. Ta część jeszcze nie jest ozdobiona za bardzo. Tutaj są powrzucane po prostu atrakcje, które na pewno też kojarzycie, bo to są bardzo duże klasyki. Do tej widzę jest bardzo dużo ludzi. Ona musi być tak, jest widzę bardzo tutaj emocjonująca. O, ławka wikingów została zdewastowana. Czy oni będą tutaj już jechać? Bo chciałam, żebyście to zobaczyli. O nie, widzę, że jakiś mechanik tutaj siedzi i to ogarnął. Dobra, ludzie wychodzą, więc kolejni powinni teraz wchodzić. Dobra. No i wiecie, no to jest taka zwykła stacjonarna, nie? To tutaj wystarczy to położyć i patrzeć sobie. Więc to jest coś takiego w tym stylu. Oczywiście w tej grze na każdą z kolejek można sobie wejść. To nie jest tak, że nie możecie, możecie każdą sobie tutaj zobaczyć, zwiedzić. Różne punkty macie, macie filmowe, macie kolejkę oczami gościa. O właśnie, tutaj muszę drzewa też poprzesuwać, jak mówię. No i macie tutaj taką, ja tę wolę najbardziej, czyli z punktu zainteresowania, bo tutaj możecie sobie wybrać kilka opcji, jak chcielibyście to oglądać. Także to drzewo mam, widzę tutaj jeszcze do wywalenia. No i tak to mniej więcej wygląda. Oprócz tego tutaj jest klasyk, kolejny też. I kolejny klasyk to jest to właśnie. To też jest w Energylandii, z tego co kojarzę. Taki, no, obracający się. Dobra, lecimy do tego. To, co tutaj widzicie, to jest ten sam typ kolejki co Hyperion w Energylandii, tylko z tym, że tak jak wam mówię, tutaj coś jest z tymi ustawieniami, że nie można aż tak rozpędzić sobie tej kolejki, bo przeciążenia są zbyt duże, nie? Tutaj bardzo trzeba też uważać na to, jak się projektuje tę trasę, żeby oni w ogóle dawali radę. Ta kolejka jest turbo intensywna, chociaż wcale nie jest aż tak szybka, bo widzicie? No ale jakoś tak to wyszło. Natomiast <laughs> udało mi się dosyć fajną tutaj ekscytację ogarnąć, jeśli o to chodzi. Ten fragment tutaj mam zepsuty, muszę go naprawić. I wygląda to tak, możemy się w sumie tym przejechać, jeśli chcecie. O, proszę, tu jest ten zjazd i wygląda to mniej więcej tak.
E, dodałam tutaj jeszcze jakieś wodne pierdoły, no ale to jest mniej więcej ten typ kolejki, więc na pewno to ogarniacie. E, bo to jest kolejka, która daje wam stan nieważkości, czyli powinniście się podnosić tutaj w niej. Zresztą jak wam pokażę, to... Tak, nie wiem, czy kojarzycie z Hyperiona te zabezpieczenia, to są właśnie dokładnie te same. To jest kolejka, która wjeżdża na bardzo wysokie mm, wysokości i zjeżdża w dół i ludzie wtedy sobie są podnoszeni so, na niej, no bo działa tak siła, nie? O, widzicie, tutaj też drzewa są do przesunięcia. E, no i te zabezpieczenia właśnie, i tylko i wyłącznie te, chociaż wydaje mi się, że w Hyperionie teraz chyba dorobili kolejne, że nie jest tylko to, ale są też trzymające bardziej, ale nie wiem, dawno nie była w Energylandzie, ale coś mi się kojarzy, że oni zupgrade'owali te zabezpieczenia, co mnie nie dziwi, bo dla ludzi musiało być to na pewno em, ciężkie. E, I też pewnie niektórzy nie wiedzieli, że to celowo jest tak, że jak zjeżdżają, to oni mają się unosić dupą w tych w siedzeniach, wiecie, nie? Że to nie jest nic dziwnego, że macie wrażenie, że wypadacie z tej kolejki, tylko właśnie taki jest jej sens, więc to jest mniej więcej dokładnie to samo. Stąd ten projekt poniekąd może wam się kojarzyć, bo to jest właśnie ten stromy spadek. Tutaj się nie dało zrobić stromego spadku, o czym wam mówiłam, bo jakoś przeciążenia dziwnie wychodziły. No i takie to rozłożone, że nie ma turbo ostrych zakrętów, tylko jakby taka dłuższa kolejka. Czyli wiecie, jak budujecie takie kolejki, to musicie o tym pamiętać, że nie możecie po takim zjeździe robić jakichś spirali innych pierdół, bo to będzie nie do przeżycia. Tylko właśnie robicie taki zjazd, oni muszą sobie delikatnie tutaj łukiem podjechać, no żeby ich to nie wykończyło. Tylko tutaj to jest bardzo dziwnie, aż za bardzo, jak mówię. I nie wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że na przykład Hyperiona nie byłabym w stanie odtworzyć, chociaż może kiedyś się tego podejmę, bo cały czas mnie kusi, żeby tutaj ogarnąć to, bo są te wszystkie kolejki, które mogłyby być tutaj wykorzystane. Eee, nie żebym ja była jakimś znawcą kolejek, od razu mówię, tylko po prostu dużo gram w tę grę, a ona dosyć mocno porusza te tematy, więc chcąc, nie chcąc, jeżeli ja lubię sobie budować te tory, planować je, to em, no to te tematy nie są jakieś mi turbo e, obce, nie? Więc tak to mniej więcej wygląda. I dobra, wróćmy sobie do tej strefy, którą tutaj mamy. Tu zrobiłam kolejny taki budynek ze sklepikami, więc można sobie przyjść, jest też restauracja, są stoliki, usiąść, zjeść tutaj, jak widzicie, zaczynam nad tym pracować. O, te samochodziki też na pewno kojarzycie, bo to jest też klasyk. A nie jeżdżą jeszcze? Gdzie wy to jesteście? Halo, halo, halo. O, te. To na pewno kojarzycie, że jeździcie i się ym, tłuczecie z innymi tutaj w tych samochodzikach. Ej, to wygląda trochę, że są rodzice z dziećmi na tym. Ale słodko. No. A to wszędzie tak jest? Jak to jest zrobione?
No prawie. Dużo jest tak, że jakby rodzic z dzieckiem. Albo brat z dzieckiem. No także na pewno to kojarzycie też. Obijanie się z innymi. <laughs> I ta strefa jest tutaj do budowania, ale podejrzewam, że tutaj jeszcze pojawią się ze dwie kolejki, które będę chciała przetestować i będę zamykać pewnie ten park, w sensie już nie będę go dalej robić. Z minusów, co zauważyłam z minusów, to jest to, że cały czas jest problem, że goście nie mogą znaleźć żadnego wyjścia z parku. Nie wiem dlaczego, w tym miejscu mi się bagują. O, widzicie, chodzi, szuka, nie wie jak wyjść, a przecież tutaj ma wyjście centralnie przy sobie. Także ja nie wiem dlaczego to tak działa, ale tak działa. I z kolejnych minusów, no niestety nie ma jeszcze odpowiednich motywów. Cały czas brakuje mi tych motywów. Ja nie lubię motywu wikingów, nie lubię motywu Atlantydy, ponieważ ja w The Sims cztery w ogóle bardzo dużo takich rzeczy budowałam, więc trochę byłam tym znużona i nie chciało mi się. Ehm, szukam jakiegoś, nie wiem, motylu księżniczek, słodkości, parku Halloween, bo to są takie bardziej klimaty, które lubię sobie tworzyć. Nie ma na razie tego, pewnie motyw Halloween wyjdzie w bliżej Halloween. Wyszedł za to westernowy, za co trochę się cie- z czego się trochę cieszę, ponieważ dzięki temu mogłam zbudować sobie to wejście takie w miarę neutralne i po mojemu trochę, bo wiecie, tutaj wyszła między innymi ta ceglana ściana, a tak no to było z tym naprawdę turbo, turbo ciężko. No w zależności jak ktoś lubi wikingów, to może jakoś lepiej, no ale ja akurat nie lubię. No i będę musiała się zabrać tutaj centralnie za wyburzenie całych tych ścieżek i zbudowanie tego szerzej, bo no tutaj się dosłownie żyć nie da. Ja za żadne skarby chyba nie poszłabym tutaj na ten basen, widząc ile tu jest dosłownie ludzi. No to jest kosmos. To jest kosmos. Kosmos, kosmos, kosmos. Ale za to fajnie sobie tutaj pływają, cieszą się, więc chociaż tyle. A, możemy sobie popływać razem z nimi. Także tak to mniej więcej wygląda. No jest to ogólnie takie śmieszne z tymi basenami, no bo wiadomo, że na logikę tutaj jak oni wyjeżdżają z taką prędkością, jakby wpadli na kogoś, no to nic tylko krzywda, nie? Nie jest tylko krzywda. Więc powinno to być jakoś wszystko skoordynowane, no ale wiadomo, jesteśmy w grze, więc ciężko byłoby to zrobić, ale jest to turbo zabawne, że to wygląda tak, a nie inaczej. Eee, o, patrzcie, jak tu zapierdzielają. No jak nic. I tak, prędkości tam, jeżeli chodzi o kostery, no to nie możesz zrobić super spadku, bo od razu, że coś tam nie tak, nie? A tutaj możesz zrobić turbo spadek z ostrymi zakrętami i ich nie wyrzuca z tego.
To, to nielogiczne jest. No ale może jest takie czepianie. Tylko że to troszkę utrudnia właśnie w budowie, jak nie do końca wiesz, jak się dostosować. E, jakie jest moje zdanie na temat tego? Na temat tego moje zdanie jest takie, że jeżeli chcecie sobie pograć w trzy D budowanie parków rozrywki, to zakupcie sobie Planet Coastera jeden, ponieważ to się różni tylko i wyłącznie tym, że macie baseny. Dosłownie, tylko ten basen. Więc no, ale ten basen, czy ja wiem, czy dla niego aż warto na razie kupować dwójkę droższą? Myślę, że nie. Myślę, że nie ma sensu, bo to na jedno wychodzi. No grafika lepsza, ale żeby mieć taką grafikę też trzeba mocniejszy sprzęt, więc ja na waszym miejscu, jeżeli nie macie, a chcielibyście sobie pobudować park, spróbować swoich sił, to bym zainwestowała właśnie w jedynkę. I co jest tutaj jeszcze ważne, to wam muszę powiedzieć, tak samo jak Planet Zoo, macie tutaj workshop, czyli możecie sobie wejść, możecie sobie przeglądać budynki, nawet całe parki stworzone przez inne osoby. O, to jest bardzo ładny, taki zabudowany. Hmm, sama muszę zrobić taki zabudowany, ale to może w przyszłym parku. Eee, o. I e, możecie sobie ściągnąć i mieć gotowe baseny, gotowe kolejki. Zdecydowanie nie musicie wszystkiego budować od zera. O, tutaj macie gotowe projekty kolejek z jakimiś wrażeniami, w miarę powinno być dobrymi. Także dosłownie wszystko, co chcecie, nie musicie tak jak ja budować od zera, nie wiem, każdy budynek, każdą atrakcję. Możecie sobie wrzucać gotowe i sobie inwestować i zarabiać, bo oczywiście o to chodzi w tej grze. No i to chyba byłoby na tyle, co chciałam wam pokazać, jeżeli chodzi o Planet Coastera. Na pewno mam o nim zdanie lepsze niż miałam. Po tych aktualizacjach widać różnicę. Dalej te ścieżki moim zdaniem się tragicznie robi, szczególnie te ścieżki, które są tutaj takie, o właśnie te, gdzie zaznaczacie sobie mniej więcej, nie czekajcie, to jest to. O. Żeby sobie to połączyć. Z tym jest trochę zabawy, ale z drugiej strony myślę, że to też jest kwestia po prostu opanowania tego um, mechanizmu. Jednak dalej wolę to, co było w Planet Coasterze jeden i w Planet Zoo. I chyba tyle. Żegnam się z wami. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, I oczywiście e, trzymajcie się cieplutko, dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy może faktycznie byście chcieli, żebyśmy razem budowali jakiś park od zera e, i zobaczyć, jak to wszystko wygląda tak dokładnie. Jeżeli tak, no to sekcja komentarzy jest dla was. I co? Cześć!